Propozycja ćwiczeń wzmacniających kończynę dolną. Możemy je spokojnie wykorzystać przy bolącym kolanie, biodrze czy też stawie skokowym. Pierwsze ćwiczenie to będą izometryczne napięcia mięśnia czworogłowego uda. Nogę trzymamy wyprostowaną, palce zginamy w stronę tułowia, wciskamy mocno kolano w podłogę, unosimy lekko piętę do góry. Utrzymujemy napięcie dziesięć sekund, rozluźniamy. Wykonujemy dziesięć powtórzeń symetrycznie na prawą i lewą stronę. Drugie ćwiczenie. W domu wykorzystujemy sobie butelkę, piłkę bądź y, jakąś poduszkę grubszą. Podkładamy pod kolano przedmiot, który będziemy używać. Znowu stopa do siebie, zgięcie yy, grzbietowe i podnosimy nogę do góry. Znowu napinamy mięsień czworogłowy uda, utrzymujemy napięcie dziesięć sekund i rozluźniamy. dziesięć powtórzeń, tak jak wcześniej, po dziesięć sekund, prawa, lewa noga i opuszczamy. Kolejnym ćwiczeniem wykonamy sobie w leżeniu na boku. Pod głowę możemy sobie podłożyć jakąś poduszkę, rękę. Nogi zginamy w biodrach i w kolanach, stopy złączone. Pilnujemy tego, żeby nie odchylać pleców do tyłu i unosimy kolano do góry. Utrzymujemy napięcie, aktywizujemy mięsień pośladkowy i opuszczamy. Utrzymujemy napięcie do dziesięciu sekund. Hop do góry i opuszczamy. dziesięć powtórzeń. Kolejne ćwiczenie. Położymy się tym razem na plecy. Pod głowę też możemy sobie coś ewentualnie podłożyć, żeby ta głowa nie była od, odgięta do tyłu. Tutaj w leżeniu na plecach stopy całe oparte, ręce wzdłuż ciała. Unosimy biodra, tak jest, do mniej więcej linii prostej między kolanami i barkami. Utrzymujemy spięte pośladki dziesięć sekund i opuszczamy. Powolutku opuszczamy. Tak jest, góra, powoli. dziesięć sekund, dziesięć powtórzeń. Opuszczamy. Kolejna wersja tego ćwiczenia. Między nogi wkładamy sobie piłkę, poduszkę bądź butelkę z wodą. Cokolwiek, co będziemy mogli ścisk- ścisnąć. Ściskamy mocno i unosimy do góry. Również utrzymujemy od sześciu do dziesięciu sekund i opuszczamy.
Tak jest. Czyli pamiętamy o tym, żeby ścisnąć najpierw i unieść biodra. Napięcie sześć do dziesięciu sekund, spięte pośladeczki i opuszczamy na dół. I ostatnia wersja tego ćwiczenia. Tutaj unosimy biodra i prostujemy nogę. Zwracamy uwagę na to, aby miednica po stronie unoszonej nogi nie opadała nam na dół. Nie było takiego ruchu opuszczenia. Utrzymujemy i opuszczamy. Ćwiczenia robimy symetrycznie na prawą i lewą nogę.